Witam serdecznie wszystkie skorpiony na czytaniu grudniowym. Pomagać nam będą w tym karty anielskie, przesłanie od aniołków oraz karty tarota. Przetasujemy karty, zobaczymy, jaka energia. Oj, jaka energia ogólna na miesiąc grudzień dla skorpionów. No ale coś nam te karty dzisiaj uciekają. Talia jest bardzo duża, bardzo ciężko się ją tasuje. No ale postaramy się to jakoś zrobić. Ok. Dla skorpiona na miesiąc grudzień. Ok. Ogólna energia dla skorpiona na miesiąc grudzień. Mamy cesarzową. Co odchodzi do przeszłości? Co już jest za nami? Cesarz. Co pomagać będzie w tym miesiącu skorpionom? Umiarkowanie. Boże, czy karty już dużych arkan. Co mamy? Co będzie przeszkadzać w tym miesiącu? Dziesiątka kielichów. Co przychodzi do nas, do skorpionów? Słońce. Ja nie czytam kart odwróconych, także słońce zostaje w normalnej pozycji. Skorpion w tym miesiącu jako król mieczy. Otoczenie nasze, kielichy, trójka kielichów. Rada lub ostrzeżenie. Mamy wieżę. I rezultat Królowo mieczy. Ok. Czyli główną energią, w jaką wchodzi skorpion, jest cesarzowa, czyli taka osoba, która już wie co i jak. Osoba doświadczona, królowa, cesarzowa to taka matka, tak zwana matka, ale też w pracy może być osobą, może być szefową, ale to kobieta, która ona zgromadziła, tak jak tutaj ma już te wszystkie zbiory, ma w swoim koszyku, tak Przepraszam, <laughs> się trochę zawiesiłam. Także osoba, która... Osoba, ale energia takiej osoby właśnie, która ona w grudniu będzie wiedziała, co ma robić, czy on, jak działać. I teraz mamy, co odchodzi do przeszłości. Mamy kartę cesarza. Karta cesarza, czyli może to być karta mężczyzny, który jest, no cesarz i cesarzowa to jest małżeństwo, czyli już odeszło do przeszłości, nie wiem, mąż odszedł. Raczej bym nie powiedziała, że to chodzi o odejście męża, ale o coś innego. Może nasz umysł, no tylko że karta cesarza i cesarzowej są tak podobne, jedynie energie inne. No zobaczymy, dołożę kartę tutaj, zobaczymy dokładnie, o co to chodzi. Co nam pomaga? Pomaga nam umiarkowanie, czyli wybór, nie tyle wybór, tylko postawienie na coś, co jest pośrodku, potrafienie żonglowaniem różnych rzeczy czy sytuacji, jakie są, tak żeby było w miesiącu grudniu wszystko poukładane, ale tak właśnie, jeżeli chodzi o przygotowania do świąt, to nie szaleć, ale też <laughs> nic nie robić, tylko po środku, po trochu, ze spokojem, właśnie z umiarkowaniem, nie z szaleństwem. To będzie pomagać. Co będzie nam przeszkadzać? Dziesiątka kielichów. Może właśnie rodzina. Jak rozkładałam te karty, zastanawiałam się, jak może dziesiątka kielichów przeszkadzać. No czasami rodzina przeszkadza. No czasami to nasza perfekcyjność taka, żebyśmy chcieli, aby te święta, czy ogólnie wszystko w pracy było tak pozamykane na ostatni guzik, że może jednak powinniśmy troszeczkę odpuścić w tym miesiącu, nie brać tyle na swoje barki, znaleźć to umiarkowanie, żeby to nam pomogło znaleźć taki złoty środek na ten grudzień. Przychodzi do nas słoneczko, czyli no piękna karta radości i Że no przede wszystkim radości, spełnienia marzeń. Nawet jak coś wydaje się już przegrane, to jeżeli karta słońca wychodzi, to ona mówi o tym, że wszystko jest możliwe. Co tylko zechcesz, to wszystko jest możliwe. Mamy ty w tym miesiącu, czyli Skorpion, w miesiącu grudzień mamy jako król mieczy, no czyli osoba taka konkretna, osoba, która wie, czego chce, trzeźwo myśląca, tutaj za bardzo nie ma uczuć takich, że kieruje się uczuciami, tylko zdroworozsądkowy. No i ja bym powiedziała, że bardzo dobrze, bo jednak to umiarkowanie. Cesarzowa by dała wszystko, wszystko co ma, by oddała, żeby tylko dać swoim dzieciom, jak każda matka. No i tu może właśnie chodzi o to, ja nie wiem, czy to dotrze do jednej osoby może, nie będzie z wszystkimi wiadomo rezonować, bo to jest czytanie ogólne dla wszystkich, ale jeżeli gdzieś jest taka mama, a ich jest na pewno dużo, która zrobiłaby w te święta, w te przygotowania świąteczne wszystko dla tych swoich pociech, to karty tutaj mówią, no uspokój się, weź, nie przesadzaj, bo no to się może źle skończyć. Dzieciaki pojadą, a ty zostaniesz z bólem kręgosłupa. Otoczenie. No otoczenie wiadomo, mamy Sylwester, mamy święta, czyli otoczenie będzie sprzyjać. Mamy zabawę. Oni się będą bawić, a ty będziesz <laughs> trzeźwo myśleć, jak to wszystko ogarnąć. Ale karta piękna, tak troszeczkę żartuję sobie. Co mamy jako radę i ostrzeżenia? No kartę wieży mamy, czyli no, <laughs> ostrzeżenie, ja bym powiedziała, że tutaj mamy kartę wieży, ostrzeżenie, ty weź się uspokój, bo no, możesz sobie jakiś, no, może ci zdrowie paść, że tak powiem. Jesteśmy w miesiącu w grudniu, dlatego ja tak to czytam, mamy tyle imprez, ja wiem, jak to wszystko działa w tych domach, więc dlatego ja mówię o tym, żeby się nie przepracowywać, znaleźć umiar, nie iść właśnie, przecież dzieci zrozumieją, czy nawet, czy ja to czytam teraz, czy dzieci, ale nawet chodzi o związki nawet, no po prostu w tym miesiącu, ja myślę, że to miarkowanie to jest w ogóle bardzo, bardzo mocne czytanie. Mamy tutaj aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart wielkich arkan. Czyli i mamy to głównie, w co pomaga umiarkowanie w tym miesiącu, czyli znaleźć ten złoty środek, nie dawać wszystkiego na jedną kartę, nie przemęczać. I w rozwiązaniu mamy rezultat, mamy Królowej Mieczy, czyli właśnie bądź tą królową mieczy, nie dawaj całego serducha, że tak powiem, w przygotowywania do tych świąt, czy nawet możecie tutaj Zależy, w jakiej sytuacji jesteście, możecie sobie dopasować sytuację. Nie poświęcać się tak na 100%, po prostu odpuścić troszeczkę, nie kierować się serduchem, tylko właśnie tą troszeczkę taką energią królowej mieczy, czyli bądź taka, która raczej myśli więcej niż czuje. Zobaczymy jeszcze, co nam aniołki dopowiedzą na miesiąc grudzień dla Skorpiona. Sytuacja się polepszy. Mamy. No właśnie, może my czasami myślimy, że coś jak my nie damy z siebie całej, to nic, to nie wypali po prostu, a tak wcale nie jest. Nieraz my chcemy dać dużo więcej, a ludzie są zadowoleni tylko z tego, że będą w Twoim towarzystwie przebywać. Nie to, co Ty przygotujesz dla nich, tylko jakie towarzystwo im zagwarantujesz. Także ja życzę wszystkim skorpionom, aby w tym miesiącu, nawet tu, czy tak się troszeczkę zasugerowałam tą cesarzową, mówię o kobietach, ale to dotyczy również mężczyzn. A ja miałam dołożyć jeszcze kartę właśnie do tego cesarza. Zobaczymy jeszcze, co ten cesarz nam tutaj mówi i zaraz będziemy kończyć. Karta cesarza. No właśnie, mamy dwójka buław mówiąca o dokonaniu wyboru i najwidoczniej chodzi o to, że cesarz, że jakiś wybór, taki trudny wybór, taki konkretny wybór został już dokonany i musisz tylko uderzyć teraz tą taką energią, ale nie za bardzo, żeby nie iść za bardzo w którąś z stron, tylko tak wyśrodkować to. Ok, dziękuję bardzo za czytanie, przepraszam, za oglądanie. Zachęcam do lajkowania, do subskrypcji oraz do komentarzy. No i do zobaczenia w następnym czytaniu. Dziękuję bardzo.